Cześć, z tej strony J T K. Zaprezentuję Wam dzisiaj, jak zbudować samolot albo plazma bomber T cztery. Aktualnie używam opcji mm, budowania z dwustronnego lustrzanego odbicia, jak gdyby. Używamy do tego przycisku X. Naciskamy X na klawiaturze i wtedy możemy budować obustronnie. To tak dla osób, które by jeszcze tego nie wiedziały. Tutaj używam klocków, prawda, z trzeciego i piątego tieru. Wy tego nie musicie zrobić, możecie to zrobić z zupełnie innego. Tak samo działka, ja zamontowałem T pięć, dzięki czemu mają dużo większą siłę ognia. Jakieś, jak takie sześć plazm strzeli w gościa, to najczęściej schodzi na hita, a przynajmniej zabieramy mu, em, nie wiem, z pięćdziesiąt procent H P, więc to jest moc. Silniki oczywiście też nie wszystkie są obowiązkowe, to już jest, em, według waszego uznania. No ale jeśli chcecie, możecie zbudować dokładnie taki sam pojazd, czyli z przodu, z tyłu radar, jakieś trzy radar jammery i trochę plazm. Możecie go dowoli przerabiać. E, skrzydła na środku, które są tutaj montowane, są bardzo ważne, gdyż one powodują, że pojazd jest bardziej stabilny i lepiej lata. No i cóż, z mojej strony byłoby to na tyle. Nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć.